Cześć, witaj w kolejnym materiale, a dzisiaj pokażę Ci trzy bardzo proste i bezpieczne ćwiczenia, które będą pomocne w walce z rwą kulszową. Warto jednocześnie pamiętać, że nie każde ćwiczenie jest dla każdego na danym etapie. Może być tak, że jedno ćwiczenie będzie Ci nasilać dolegliwości, a drugie będzie je redukować, a za tydzień może być na odwrót. Więc przed wszystkimi ćwiczeniami stawiamy nawias, a przed tym nawiasem jedno zdanie. Jeśli nasila to dolegliwości bólowe w trakcie wykonywania lub bezpośrednio po jego wykonaniu, ono nie jest na tym etapie dla Ciebie. Natomiast jeśli czujesz się dobrze w trakcie wykonywania tego ćwiczenia, daje Ci ono ulgę albo jest neutralne dla Twojego bólu, może dawać jakieś przyjemne uczucie rozciągania, to ok, spokojnie możesz te ćwiczenia wykonywać. A jakie to ćwiczenia? Zapraszam. Do pierwszego zadania ustaw się tak, aby było Ci po prostu wygodnie. Pomocna może się okazać poduszka pod brzuchem. Najlepiej to ćwiczenie wykonać na podłodze, na macie. Normalnie, gdy wykonuje się to ćwiczenie, warto mieć głowę opartą o ręce tak, aby cały nasz kręgosłup był w takim w miarę neutralnym ustawieniu. Ja z racji tego, że będę mówił, będę miał tą głowę nieco uniesioną. Zginam kolana do około dziewięćdziesięciu stopni i zaczynam to ćwiczenie od wykonania delikatnego przechylenia nóg w jedną, w drugą stronę. Nawet nie odrywam tych kolan od łóżka, wykonuję delikatne rotacje. Jeśli to jest bezbolesne, to idę dalej i tutaj już odrywam jedną nogę i wchodzę w większą rotację, zarówno w stawach biodrowych, jak i w kręgosłupie lędźwiowym. Nie muszę przytrzymywać tego ruchu, staram się przechodzić płynnie z jednego zakresu do drugiego, nie nasilając bólu. Często będzie tak, szczególnie w ostrym stanie, że jeden kierunek będzie bolesny, a drugi może być w ogóle pozbawiony, całkowicie pozbawiony bólu. Więc wtedy nie, nie zmuszajmy się do tego, aby to ćwiczenie zawsze wykonywać symetrycznie, tylko wykonuj, wykonujmy je zawsze w tym zakresie, gdzie nie ma prowokacji bólu. Do wykonania kolejnego zadania potrzebujemy tylko jakieś stabilne podparcie. Opieram się o stół, nogi delikatnie kieruję do tyłu, zginam nieznacznie stawy kolanowe. Jedyne co robię, to wykonuję tyło i przodopochylenie miednicy. I teraz ważne jest w tym ćwiczeniu, aby Na tyle, na ile to możliwe, wyizolować ten ruch, aby skupić się na pracy głównie kręgosłupa lędźwiowego, aby pobudzić do pracy mięśnie, aby wykonać pewien ruch w kręgosłupie lędźwiowym, oczywiście w tym bezbolesnym zakresie, aby dostarczyć inny bodziec, inną informację do tego obszaru. Dlatego tutaj także przydatne będzie lustro z boku. Jeśli macie taką możliwość, to ustawcie się tak, aby widzieć siebie z boku, ponieważ nie widzimy tego ćwiczenia, tylko troszeczkę gdzieś możemy podejrzeć. A jak mamy lustro, to do, super kontrolujemy wtedy, co się dzieje. Jeśli to ćwiczenie jest proste, jeśli nie odczuwamy żadnej trudności, to możemy je urozmaicić, odrywając na przykład nogę i rękę i starając się wykonać to samo. Mogę na przykład do ręki chwycić sobie jakiś ciężarek i wykonuję to samo, ale z jakimś obciążeniem w ręce. Za jednym podejściem, w jednym podejściu warto, warto popracować tutaj między minuta a dwie minuty. I ostatnie zadanie, tutaj również zostajemy przy stole. Kładę swoją nogę na stole. Jeśli takie ułożenie jest problemem, to mogę wysunąć stopę, aby wystawała poza stołem. Natomiast jeśli to dalej jest problemem, położenie nogi w ten sposób, to mogę położyć nogę na jeszcze niżej, na jakimś krześle, na łóżku. Możemy tutaj pokombinować, albo wracamy do tego, co mówiłem na początku. Być może to ćwiczenie w ogóle nie będzie możliwe, nie będzie możliwe do wykonania na danym etapie problemu. Czyli jeśli jest możliwość, ustawiam nogę tak jak teraz, lekko zginam nogę, na której stoję, to może już wywołać pewne uczucie rozciągania w okolicach pośladków i pochylam się do przodu. Pochylam się do przodu, oczywiście bez bólu, jeśli jest uczucie rozciągania, super, zostaje piętnaście dwadzieścia sekund, nie prowokuje drętwienia żadnego. Potem wracam sobie do pozycji wyjściowej. Jeśli to jest w porządku, super, mogę to powtórzyć kilka razy. Ale jeśli to prowokuje coś nieprzyjemnego, zmieniam kierunek. Idę sobie w stronę mojej stopy i robię to samo. Utrzymuję to piętnaście dwadzieścia sekund. Potem wracam do tej pozycji wyjściowej. Prostuję się. Jeśli jest ok, powtarzam. Jeśli źle, idę w kierunku kolana. Wchodzę, utrzymuję rozciąganie, to samo co poprzednio. Wracam do pozycji wyjściowej. Jeśli wszystkie kierunki są ok, korzystam z wszystkich kierunków. Warto także pamiętać, aby zrobić to zadanie także na drugiej nodze. Nie odpuszczamy tu żadnej z kończyn. Jak widzicie, ćwiczenia są Bardzo proste, sprawdzajcie, testujcie je, nie mamy tutaj nic do stracenia, a na pewno któryś z nich będzie dla Was w porządku i przyspieszy was, Wasz powrót do sprawności. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.